Witajcie w kolejnym odcinku codziennego czytania Biblii. Dziś chciałbym zwrócić Waszą uwagę na historię z pierwszej księgi Samuela. Obserwujemy w niej nocną wyprawę Saula do wróżki z Endor. To jeden z najbardziej przejmujących momentów biblijnej narracji o upadku pierwszego króla Izraela. Gdy Filistyńczycy rozłożyli się obozem w Szunem, a izraelskie wojska stanęły naprzeciw nich na wzgórzach Gilboa, serce Saula było bardzo niepewne. Król, który niegdyś wypędził z kraju wszystkich wywołujących duchy i wróżbitów, teraz w rozpaczy szukał właśnie takiej kobiety. Dlaczego? Pan przestał mu odpowiadać. Ustały sny, losy Urim i Tumim nie dawały żadnych odpowiedzi, a prorocy milczeli. Jak pamiętamy, Saul zamknął sobie drogę do Bożej łaski, mordując kapłanów w Nob i ścigając Dawida zamiast bronić kraju przed Filistynami. Ciążył też na nim grzech związany z brakiem posłuszeństwa w wojnie z Amalekitami. Tymczasem o Dawidzie czytamy skromną wzmiankę, że pod protekcją Akisza w tajemnicy napada właśnie na Amalekitów. Teraz, gdy strach przed nadchodzącą bitwą paraliżował serce Saula, zwrócił się do zakazanej praktyki radzenia się duchów przodków, łamiąc zarówno własne prawo, jak i Boże przykazania. Paradoks tej sytuacji jest bolesny. Król, który powinien strzec Bożego prawa, sam staje się jego przestępcą w chwili największej próby. Czy zjawa, którą wróżka wywołała z podziemi, była rzeczywiście duchem Samuela? Tekst biblijny nie pozostawia wątpliwości. To był prawdziwy Samuel. Kobieta krzyknęła wielkim głosem, gdy go ujrzała i natychmiast rozpoznała swojego gościa jako króla Saula. Jej przerażenie sugeruje, że wydarzyło się coś wykraczającego poza zwykłą sesję spirytystyczną. Widziała nadludzką istotę wychodzącą z ziemi, starca otulonego w płaszcz, charakterystyczną szatę prorocką Samuela. Co więcej, przesłanie zmarłego proroka było identyczne z tym, co głosił za życia. Pan wydarł władzę królewską z twojej ręki i dał ją innemu, Dawidowi. Samuel nie oferował pocieszenia ani nadziei, tylko potwierdzenie wyroku. Jutro będziesz ty i twoi synowie ze mną. Ironią losu było to, że zakazana praktyka wywoływania duchów jedynie potwierdziła prorockie słowo, które Saul tak uporczywie odrzucał za życia Samuela. Ta mroczna historia służy autorowi biblijnemu do nakreślenia ostatecznego kontrastu między Saulem a Dawidem. Podczas gdy Dawid w swoich trudnościach konsekwentnie szukał Bożego prowadzenia przez kapłański efod i proroków, Saul uciekł się do magii, praktyki fundamentalnie sprzecznej z wiarą w suwerennego Boga Izraela. Magia zakłada możliwość manipulowania siłami nadprzyrodzonymi, podczas gdy prorocy po prostu głoszą poddanie się woli Boga. Historia ta ostrzega każde pokolenie wierzących przed pokusą szukania Bożych odpowiedzi poza Jego słowem i poza wyraźnym wskazaniem Ducha Świętego.
Wreszcie ostrzega, że bez relacji z Bogiem w chwili próby sięgniemy po wszystko, co będzie mogło nas ocalić, bez względu na cenę i z pominięciem Bożych przykazań. Saul wypędził magię z kraju, ale nie wypędził jej ze swojego serca. Ta nocna wizyta w Endor obnażyła jego prawdziwe oblicze, człowieka, który mimo zewnętrznych reform nigdy nie poddał swojego serca Bogu Izraela. Te same niebezpieczeństwa czyhają na nas. Bądź blisko Boga, Jego słowa i wspólnoty, która będzie się o ciebie modliła w chwilach zwątpienia i próby. Bądź w Chrystusie i z Chrystusem zawsze, posłusznie i cierpliwie, słuchając Jego woli. Drodzy, oprócz pierwszej Księgi Samuela pozostajemy w ciągu czytania Ewangelii Marka, Księgi Ezechiela i Księgi Lamentacji. Życzę Wam błogosławionej lektury, a głos oddaję lektorowi. Zostańcie z Bogiem.
Stary Testament. Księgi historyczne. Pierwsza Księga Samuela, rozdział dwudziesty ósmy. Dawid po stronie Filistynów.
W tych dniach Filistyni zebrali swoje obozy w zastęp, by walczyć z Izraelem. Wtedy Akisz powiedział do Dawida: Z pewnością wiesz, że wychodzisz wraz ze mną w obozie, ty i twoi ludzie. A Dawid odpowiedział Akiszowi: Skoro tak, to sam się przekonasz, czego twój sługa dokona. A Akisz powiedział do Dawida: Dlatego ustanawiam cię stróżem mojej głowy po wszystkie dni.
Saul i duch Samuela.
Samuel zaś już umarł i opłakali go cały Izrael i pochowali go w Ramie w jego mieście. Saul natomiast usunął z kraju radzących się przodków oraz duchów zmarłych. Filistyni zebrali się zatem, wkroczyli do kraju i rozłożyli się obozem w Szunem. Saul także zebrał całego Izraela i rozłożył się obozem w Gilboa. Gdy Saul zobaczył obóz Filistynów, przestraszył się i mocno zadrżało mu serce. Pytał więc Saul Jahwe, ale Jahwe mu nie odpowiedział ani przez sny, ani przez Urim, ani przez proroków. Wówczas Saul powiedział do swoich sług: Poszukajcie mi jakiejś kobiety obeznanej z przodkami, a pójdę do niej i poradzę się jej. Jego słudzy odpowiedzieli mu na to: Oto w Endor jest jakaś kobieta obeznana z przodkami. Saul przebrał się więc, włożył inne szaty i poszedł on, a z nim dwóch ludzi, przyszli do tej kobiety nocą i powiedział: Powróż mi proszę przez przodka i podnieś mi tego, o którym ci powiem. Kobieta zaś powiedziała do niego: Oto sam wiesz, co uczynił Saul, że wytępił z tej ziemi ludzi radzących się przodków oraz duchów zmarłych. Dlaczego nastajesz na moją duszę? Chcesz doprowadzić do mojej śmierci?
Wówczas Saul przysiągł jej na Jahwe. Jak żyje Jahwe, powiedział, nie ściągniesz na siebie winy w tej sprawie. Wtedy kobieta powiedziała, kogo mam ci podnieść? I powiedział, podnieś mi Samuela. A gdy kobieta zobaczyła Samuela, krzyknęła gromkim głosem i powiedziała ta kobieta do Saula, dlaczego mnie oszukałeś? Przecież ty jesteś Saulem. Lecz król jej powiedział, nie bój się, ale co widzisz? Kobieta odpowiedziała Saulowi, widzę bogów wstępujących z ziemi. I powiedział do niej, jaki jest jego wygląd? I odpowiedziała, wstępuje stary człowiek, spowity jest w płaszcz. I Saul poznał, że to Samuel, pochylił się twarzą ku ziemi i pokłonił się. Samuel zaś powiedział do Saula, dlaczego mnie niepokoisz, każąc mi przyjść? Saul odpowiedział, jestem bardzo przytłoczony i Filistyni walczą ze mną. Bóg natomiast ode mnie odstąpił i już mi nie odpowiada ani za pośrednictwem proroków, ani przez sny. Przywołałem więc ciebie, abyś mnie pouczył, co mam robić. A Samuel powiedział, dlaczego więc pytasz mnie, skoro Jahwe odstąpił od ciebie i stał się twoim nieprzyjacielem? Jahwe uczynił ci tak, jak zapowiedział za moim pośrednictwem. Jahwe oddarł władzę królewską od twej ręki, a dał ją twojemu bliźniemu, Dawidowi. Nie posłuchałeś głosu Jahwe i nie wywarłeś żaru jego gniewu na Amaleku, dlatego w dniu dzisiejszym Jahwe uczynił ci tę rzecz. Wraz z tobą Jahwe wyda w ręce Filistynów także Izraela, a ty i twoi synowie będziecie jutro ze mną. Również obóz Izraela Jahwe wyda w rękę Filistynów. Zaraz po tych słowach Saul padł jak długi na ziemię, bo przestraszył się bardzo słów Samuela. Nie miał też sił, gdyż przez cały dzień i przez całą noc nie jadł chleba. A gdy kobieta podeszła do Saula i zobaczyła, że jest bardzo roztrzęsiony, powiedziała do niego: oto twoja służąca posłuchała twojego głosu, swoją duszę włożyłam w swą dłoń i posłuchałam słów, które do mnie skierowałeś. Teraz więc posłuchaj, proszę, również ty, głosu swojej służącej. Położę przed tobą kromkę chleba. Zjedz, abyś miał siłę, gdy wyruszysz w drogę. Odmówił jednak i powiedział: nie będę jadł. Lecz gdy jego słudzy nalegali na niego, a także ta kobieta, posłuchał ich głosu, wstał z ziemi i usiadł na posłaniu. A kobieta ta miała w domu karmne ciele. Pośpieszyła więc, zarżnęła je, wzięła też mąkę, zagniotła ciasto i upiekła przaśniki. Potem postawiła to przed Saulem i przed jego sługami, a oni zjedli, powstali i tej nocy poszli.
Księgi Proroków Większych. Księga Ezechiela, rozdział siódmy. Zapowiedź nieszczęścia dla ziemi Izraela i świątyni.
I stało się do mnie słowo Jahwe tej treści. A ty, synu człowieczy, mów, tak mówi Pan Jahwe do ziemi Izraela. Nadszedł kres, kres dla czterech krańców ziemi.
Teraz przyszedł dla ciebie kres i ześlę mój gniew przeciw tobie i osądzę cię według twych dróg i włożę na ciebie wszystkie twe obrzydliwości. I nie zlituje się nad tobą moje oko i nie oszczędzę. Raczej twe drogi skieruję przeciw tobie i twoje obrzydliwości zostaną u ciebie i poznacie, że ja jestem Jahwe. Tak mówi Pan Jahwe. Nieszczęście jedno za nieszczęściem. Oto nadeszło. Kres nadszedł. Nadszedł kres. Ocknął się przeciwko tobie. Oto nadszedł. Przyszła kolej na ciebie, mieszkańcu ziemi. Nadeszła pora. Bliski jest dzień. Zamieszania, a nie pląsów na górach. Teraz niedługo wyleję na ciebie me wzburzenie i wywrę na tobie mój gniew i osądzę cię według twoich dróg i złożę na tobie wszystkie twe obrzydliwości. I nie zlituje się moje oko i nie oszczędzę. Oddam ci według twoich dróg, a twoje obrzydliwości zostaną u ciebie i poznacie, że to ja, Jahwe, uderzam. Oto ten dzień, oto nadszedł, przyszła kolej. Zakwitła laska, puszcza pąki zuchwalstwo. Gwałt podniósł się dla laski bezbożności. Nie będzie jednak nic z nich ani z ich obfitości, ani z ich bogactwa, ani z okazałości wśród nich. Nadeszła pora, zbliżył się dzień. Kto kupuje, niech się nie cieszy, a sprzedawca niech nie rozpacza, bo gniew spada na jej całą obfitość. Tak, sprzedawca do sprzedanego nie powróci, choćby nadal miał udział w życiu, gdyż widzenie dotyczy całej jej obfitości. Nie powróci, a z powodu swej winy nie zabezpieczy swego życia. Zatrąbili na trąbie i wszystko przygotowali, lecz nikt nie rusza do walki, ponieważ mój gniew dotyczy całej jej obfitości. Od zewnątrz miecz, a od domu zaraza i głód. Kto będzie na polu, umrze od miecza, a kto będzie w mieście, tego pochłonie głód i zaraza. I choćby zbiegli z biedzy i byli na górach jak gołębie w rozpadlinach, wszyscy będą jęczeć, każdy z powodu swej winy. Wszystkie ręce opadną i wszystkie kolana spłyną wodą i przepaszą się worami i ogarnie ich drżenie i na wszystkich twarzach będzie wstyd i na wszystkich ich głowach łysina. Swoje srebro wyrzucą na ulicę, a ich złoto będzie nieczystością, ich srebro i ich złoto nie zdoła ich wyratować w dniu furii Jahwe. Swej duszy nie nasycą i swego wnętrza nie napełnią, gdyż były im przynętą do bezprawia. Z jego pięknej ozdoby uczynili pożywkę dla pychy, zrobili z niej odlewy swych obrzydliwości i ohyd. Dlatego wydam ją przez nich na nieczystość i wydam ją w rękę obcych na łup i bezbożnym ziemi na zdobycz i ci ją zbezczeszczą. Odwrócę od nich swe oblicze i zbezczeszczą mój skarb, wejdą do niego rabusie i zbezczeszczą ją. Przygotuj łańcuch, bo ziemia jest pełna krwawych wyroków, a miasto pełne jest gwałtu.
Sprowadzę najgorsze z narodów i opanują ich domy i skończę z pychą potężnych i zbezczeszczone będą ich święte miejsca. Nadeszła udręka. Będą szukać pokoju, lecz bez skutku. Nadejdzie klęska za klęską, będzie wieść za wieścią. Będą szukać widzenia u proroka, lecz przepadnie prawo u kapłana i rada u starszych. Król będzie w żałobie, a książę będzie zdruzgotany i ręce ludu tej ziemi będą strwożone. Według ich dróg postąpię z nimi i według ich sądów osądzę i poznają, że ja jestem Jahwe.
Nowy Testament. Przekład The Message. Ewangelia Marka, rozdział trzeci. Czynienie dobra w szabat.
Potem wrócił do miejsca zgromadzenia, gdzie znalazł człowieka z bezwładną ręką. Faryzeusze obserwowali Jezusa, aby zobaczyć, czy uzdrowi go, mając nadzieję, że złapią go na naruszeniu szabatu. On tymczasem powiedział do człowieka z bezwładną ręką: stań tutaj, gdzie wszyscy będą cię dobrze widzieć. Następnie zwrócił się do ludzi. Co jest bardziej odpowiednie w szabat? Czynienie dobra czy czynienie zła? Pomaganie ludziom czy pozostawianie ich bez pomocy? Nikt nie odezwał się ani słowem. Wówczas spojrzał im w oczy, jednemu po drugim, wzburzony z powodu ich nieugiętej religijności i zagniewany, bo serca mieli jakby z kamienia. Powiedział do mężczyzny: wyciągnij swoją rękę. Wyciągnął ją, a stała się jak nowa. Faryzeusze wyszli tak szybko, jak tylko mogli, wykrzykując, że połączą siły z wyznawcami Heroda i zniszczą Jezusa.
Dwunastu apostołów.
Jezus udał się wraz ze swoimi uczniami nad morze, aby odpocząć, ale za nimi podążyła ogromna rzesza ludzi z Galilei, a także z Judei, Jerozolimy, Idumei, zza Jordanu oraz z okolic Tyru i Sydonu, tłumy ludzi, którzy słyszeli o nim i przyszli, aby go zobaczyć. Powiedział swoim uczniom, aby przygotowali łódź, aby nie został stratowany przez tłum. Uzdrowił wielu ludzi, a teraz wszyscy, którzy mieli jakieś dolegliwości, przepychali się, aby zbliżyć się do niego i dotknąć go. Złe duchy, gdy go rozpoznały, upadły i krzyczały: Ty jesteś Synem Bożym. Ale Jezus nie chciał o tym słyszeć. Uciszył je i zabronił im ujawniać jego tożsamość publicznie. Wspiął się na górę i zaprosił tych, których wybrał, aby mieć ich przy sobie, żeby mu towarzyszyli. Wspięli się razem. Wybrał dwunastu i nazwał ich apostołami. Plan był taki, że będą z nim, a on wyśle ich, aby głosili słowo i da im władzę nad demonami, aby je wypędzali. A oto imiona dwunastu. Szymon, któremu Jezus nadał imię Piotr, co oznacza skała, Jakub, syn Zebedeusza i Jan, brat Jakuba. Jezus nadał synom Zebedeusza przydomek Boanerges, co oznacza synowie gromu. Dalej Andrzej, Filip, Bartłomiej, Mateusz, Tomasz, Jakub, syn Alfeusza, Tadeusz, Szymon Kananejczyk i Judasz Iskariota, który ostatecznie go zdradził.
Szatan walczy z szatanem?
Jezus wrócił do domu i jak zwykle zgromadził się tłum. Tak wielu ludzi domagało się od niego czegoś, że nie było nawet czasu na posiłek. Jego bliscy usłyszeli, co się dzieje i poszli mu na ratunek, w razie potrzeby używając siły. Podejrzewali, że dał się ponieść emocjom, albo co gorsza odszedł od zmysłów. Nauczyciele religijni z Jerozolimy przybyli, szerząc pogłoski, że Jezus uprawia czarną magię i używa diabelskich sztuczek, aby zaimponować im swoją duchową mocą. Jezus odpowiedział na ich oszczerstwa, opowiadając następującą historię. Czy ma sens wysyłać diabła, aby złapał diabła, używać szatana, aby pozbyć się szatana? Rodzina, w której ciągle dochodzi do kłótni, rozpada się. Gdyby szatan walczył z szatanem, wkrótce nie byłoby już szatana ani jego królestwa. Czy uważacie, że w biały dzień można wejść do domu czuwającego, sprawnego mężczyzny i wynieść jego dobytek, nie związując go najpierw? Ale jeśli go zwiążecie, możecie go ograbić. Słuchajcie tego uważnie. Ostrzegam was, nie ma nic, czego nie można by było wybaczyć, ale jeśli będziecie trwać w swoich oszczerstwach przeciwko Bożemu Duchowi Świętemu, odrzucacie tego, który przebacza, odcinacie gałąź, na której siedzicie i swoją przewrotnością zrywacie wszelką więź z tym, który przebacza. Wiedzcie, że dla takich nie ma już przebaczenia, ani teraz, ani w przyszłości. Dał im to ostrzeżenie, ponieważ oskarżali go o sprzymierzenie się ze złem, wręcz, że ma w sobie nieczystego ducha.
Matka i bracia Jezusa.
Tymczasem jego bliscy, to jest jego matka i jego bracia, stojąc na zewnątrz, przekazali mu wiadomość, że chcą z nim porozmawiać. Otaczał go tłum, kiedy przekazano mu informację: Twoja matka i bracia oraz siostry szukają cię na zewnątrz. Jezus odpowiedział: Któż jest moją matką i kim są moi bracia? Rozejrzał się po wszystkich siedzących wokół niego i powiedział: Tak, oto moja matka i moi bracia. Posłuszeństwo jest silniejsze niż więzy krwi. Kto pełni wolę Boga, ten jest moim bratem, siostrą i matką.
Pisma Megilot. Lamentacje, Treny. Rozdział czwarty. Głos rozpaczy oblężonych.
Ach, jakże ciemnieje złoto, zmienia się ten dobry kruszec, walają się święte kamienie na rogach wszystkich ulic, szlachetni synowie Syjonu cenni na wagę złota. Ach, jakże ich wzięto za zwykłe dzbany z gliny, dzieło rąk garncarza. Nawet szakale podsuwają sutki, karmią swoje młode. Córka mojego ludu jest natomiast okrutna, jak strusie na pustyni.
Język niemowlęcia przysechł mu do podniebienia, z pragnienia. Dzieci prosiły o chleb, lecz u dzielącego nie było go dla nich. Jedzący przysmaki znaleźli się przerażeni na ulicach. Wychowani w purpurze przywarli do kup śmieci. Wina córki mojego ludu wybujała ponad grzech Sodomy, wywróconej w tak krótkiej chwili, że nawet nie drgnęły w niej ręce. Jej książęta lśnili bardziej od śniegu, bielili się bardziej od mleka, rumienili się wyraźniej niż perły, byli niczym szafir w swej gładkości. Lecz pociemniał bardziej niż sadza ich wygląd, są nie do poznania na ulicach. Ich skóra pomarszczyła się na kościach, była wyschła jak drewno. Szczęśliwsi byli powaleni mieczem niż powaleni głodem. Ci bowiem spłynęli krwią po pchnięciu ostrzem, tamci padli przez brak plonów z pola. Ręce tkliwych kobiet gotowały własne dzieci. Były im one pokarmem przy zagładzie córki mego ludu. Jahwe dopełnił swego wzburzenia, wylał żar swojego gniewu. Rozpalił ogień na Syjonie i ten pochłonął jego fundamenty. Nie wierzyli wręcz królowie ziemi ani reszta mieszkańców świata, że gnębiciel i wróg zdołał wkroczyć w bramy Jerozolimy. To z powodu grzechu jej proroków, win jej kapłanów przelewających w jej obrębie krew ludzi sprawiedliwych. Błąkali się, ślepi po ulicach, zbrukani krwią, tak że nie można było dotknąć ich odzienia. Na bok, nieczysty, wołali, na bok, na bok, nie dotykać, bo uciekali i tułali się, mówiono im zaś wśród narodów, nie możecie tu dłużej przebywać. Rozproszyło ich oblicze Jahwe, nie mogło dłużej na nich patrzeć. Nie poważano oblicza kapłanów, dla starców nie było litości. Ponadto ustały nam oczy daremnie wypatrujące pomocy. Na naszej baszcie wypatrywaliśmy narodu, który nie był w stanie wybawić. Tropili nasze kroki, byśmy nie wyszli na nasze place. Zbliżył się nasz kres, wypełniły się nasze dni. Tak, nadszedł nasz kres. Nasi prześladowcy byli szybsi niż orły na niebiosach. Na górach nas ścigali, czatowali na nas na pustyni. Dech naszych nozdrzy, pomazaniec Jahwe, został schwytany w ich doły, ten, o którym mówiliśmy, w jego cieniu będziemy mieszkać wśród narodów. Podskakuj i ciesz się, córko Edomu, mieszkanko ziemi Us. Do ciebie również dotrze kielich, upijesz się i obnażysz. Twoja kara za winę skończyła się, córko Syjonu, nie przedłuży on twojego wygnania. Nawiedził cię zaś za twą winę, córko Edomu, odsłonił twoje grzechy.
Codzienne czytanie Biblii. Przekład dosłowny Ewangelicznego Instytutu Biblijnego.
Jeżeli podobają Ci się nasze materiały, to pozostaw subskrypcję i łapkę w górę. Dziękujemy. Do zobaczenia.
Jeśli chcesz, słuchaj jako podcasty Spotify.